Cześć, tu Mandy i myślę, że przychodzę do Was z dość ważną dla mnie informacją, ponieważ jak wiecie, albo i nie, poszukuję mojej spanielki Mandy, w sensie, no wiadomo, że nie tej, co miałam, ale hashtag sześćset siedemdziesiąt dwa. No i co? Poszukuję jej w bardzo dobrym stanie. Nie chciałabym, żeby miała jakiekolwiek zadrapania, zdarty pyszczek, no nosek, cokolwiek. Um, wiem, że to dość duże wymagania, ale bardzo mi zależy na tym, żeby była faktycznie w tym bardzo dobrym stanie. No i też, żeby nie była w zabójczo-kosmicznych cenach. No, wiadomo. I jeżeli znacie kogoś, kto ma tą figurkę na sprzedaż, no albo wy sprzedajecie, albo chcielibyście mi sprzedać, to naprawdę bardzo proszę o kontakt, wiadomość prywatną, bo bardzo, ale to bardzo jej poszukuję i mi na niej bardzo zależy. Tak więc co? Chyba tyle chciałam powiedzieć w tym filmiku. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, no i do następnego filmiku. Buziaki, kocham Was. Mua.